Just a urchin living under the street. I'm a hot case that's tough to beat. I'm your charity case, so buy me something to eat. I'll pay you at another time. Take it to the end of the line.
Siemano wszystkim, z tej strony GlaD z kanału TreecrowTV, a to dwudziesty odcinek Neverwinter. Jest ze mną Bohnart.
Cześć.
Jest ze mną Kantra.
Siemano!
Jest ze mną Mullok. No i oczywiście ja jestem.
Jestem!
E, dzisiaj sobie e, pogramy w wezwanie do broni. Tam jest smoczek ponoć do pokonania, więc na dwudziesty odcinek będzie smoczek, tak, na dziesiąty był Karundax, tutaj będzie też smoczek. Dobra, no to zapisuję nas szybko na wezwanie do broni. Dołącz drużynę i czekamy. Myślę, że nas to nas szybko dołączy, bo to jest evencik, więc powinno nam tutaj szybko, a tak to sobie pochodzimy troszkę po mieście. Okej. <clears throat> Gdzie jesteś? O, już nas dołączyło pięknie. Dobra, no to gramy.
Zabiłem
Co, co zabiłeś? Muchę?
ćmę.
Siema.
A.
Intruz.
A ja wiesz co, a wiesz co ostatnio zro zrobiłem?
Pewnie sztyletem strzeliłeś, jak łotrzyk.
Co?
Jak masz okna, nie? Ja mam takie podwójne. Zamknąłem muchę pomiędzy oknami, nie?
O ty sadysto. <laughs>
Taki zły.
Po co?
Po co? Bo latała.
I dalej lata.
Nie, zdechła.
No między oknami lata.
Nie, zmęczyła się. Muchy żyją dwa dni. Muchy żyją dwa dni.
Co ci taki bajk opowiada?
Nie wiem.
<laughs>
Nie wiem ile żyją, no.
O, to się pali! Nie idę w to.
Server not responding na razie.
A, tam, tam, tam się nie da.
Ej, dobra, wchodźcie.
No idę. Kurde, pierwszy raz idę na tego eventa. Więc musi mi się, wiesz,
A, to sorry.
Medalion bić.
spaczować mapka, wszystko musi być ładnie, grzecznie.
Ale widzieliście, jak się ładuje?
Tu jest wirnik!
Jaki wirnik?
A, a to jest wyjść.
Wirnik.
<laughs> Wirnik.
O kurwa, wyszłem.
O, jest i sm...
No. <laughs>
<laughs>
Jest i smoczek.
Nie czytam.
Okej, jesteśmy, jesteśmy.
Mogę wrócić.
Tu jakie...
Aha, tutaj, kurde.
Wróć do instancji. Już, już wracam! <laughs> Już idę.
Ale co tu trzeba zrobić?
Tam jest krąg taki na ziemi obok tej babki.
I co, trzeba go aktywować?
No.
Dobra, to idziemy.
Czy żeby wejść, to trzeba go na, na, nakliknąć.
Aha. No to idziemy.
Nakliknąć.
No to napierdzielamy. Czy...
Bagienny mistyk.
Bagienny misty. Czemu oni mają czaszki obok życia? Co to jest jakaś...
Bo są do, do eliminacji, nie?
No.
<laughs>
Wyeliminuj cel.
No w sumie. Ładnie tutaj.
Przepraszam.
Żmijomówca. O!
O!
Chodź.
Osiłek. <laughs> Co to, smerfy?
To jest posiłek.
Posiłek?
Aha, ten żmijomówca to jest boss.
No bosik taki, no. Dobra, to le... O, podatny na wszystko. Jedziemy go.
No, no, podatny jest.
O! Jakiś czaro-przaro wyrzuca.
Łe tam.
Dusić go, dusić go. O kurde, nie wiem, co się dzieje. Dobra, tutaj.
Co, co się dzieje?
Pacaj go po nerce, Bohnart, pacaj.
Pacam, pacam.
Jep!
Coś tak bez entuzjazmu. Pacasz.
Nie no, moja chęć mordu skończyła się na tej biednej ćmie.
<laughs>
To wiesz, to nawet było nudne, to nawet nie było wyzwanie, po prostu jebło i...
No i mamy smoczka!
O!
Ćma.
Garrundar.
Nikczemny.
Tak, taka mi przyleciała właśnie, ty.
<laughs> Oj, to nieźle musiałeś ją pacnąć.
Stary, wiesz, jaką zajebistą, wykurwistą gazetę miałem? Plus dziesięć do obrażeń.
O kurde.
Na insekty. Jakie to jest miękkie!
Przebicie pancerza, tak?
Ta ćma była twardsza, bardziej chrupało.
No to zajebisty temat ćmy wyszedł tak z niczego.
Jak ci nie pasuje, to rzucimy. No dawaj, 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 Eider.
Nie, ja rzuciłem temat o jak zabiłem muchę.
<laughs> No.
Skąd znowu temat muchy?
A temat o tym, jak zabiłeś muchę, był po tym, jak Bohnart powiedział, że zabił ćmę.
Tak. Ktoś z was coś zabił ostatnio?
Tak, ja ostatnio zabiłem pszczołę, która wleciała mi bez pukania do domu.
No to już kurde, już ha hard, hard poziom.
Tak jest.
Bo pszczoła może urządlić.
No, ale nie spodziewała się, tak latała, latała, potem usiadła na szybie i tak nie wiedziała, zastanawiała się, co zrobić. I tu nagle jeb. Nie spodziewała się tego.
Cholerni myśliwi, oni tak ściągają zawsze.
A powiedz mi, Mullok, czy ty coś zabiłaś ostatnio?
Eee, tak, miałam bardzo duże trudności z, ze znalezieniem miejsca, żeby zakopać zwłoki. Em, dlatego musiałam wyjechać, dlatego po prostu mnie nie było tam kilka dni na, we-, na, na werku.
Aha, no to to wszystko wyjaśnię.
<laughs> No, ale nadal nie wiem, kogo zabiłaś.
No. No nie mogę podać tożsamości.
Bo jest nieznana.
<laughs>
No nie, bo ja idę po ulicy, zabijam kogo, to wiesz, bo, ktoś, kto mi się napotoczy na nóż.
<laughs> Dobra. Za, za, za dużo herbaty.
Wiesz, ciężko, żebyś fruwała po ulicy, nie?
O, fuck, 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 fuck. No kurde, czemu mnie oni tak zatrzymali? Dali mi stuna, nie wiem.
Siatka.
Zagadałaś mnie.
<laughs> Pewnie, jej wina, że się dałeś zabić.
No.
Siena.
Nie, bo kurde się zastanawiałem, kogo by mo- mogła ona zabić na ulicy. Nie. Bezdomnego jakiegoś może.
A może premiera, który akurat szedł do sklepu.
Ćmę. Ćmę.
Nie, to był sąsiad, który mi nie chciał dać hasła do Wi-Fi.
No widzisz, a to zły sąsiad.
O ja, no to, no to, no to masz rację. To, to, tak, tak.
To masz rację, usprawiedliwiona jesteś.
To było twoje Wi-Fi?
Myślę, że...
Rozumiem.
Nie.
<laughs>
Już twoje? O, trzecia szczurka.
No nie no, znowu siatkę.
No cześć.
Weź się odpierdziel ode mnie, co? Co mnie tak lubisz, co?
Dziki urok. Pierścień to nie chcę.
Opsa.
<clears throat> O, cholera.
O, na zdrowie!
O kurde.
Niech wam uszy zdechną, wszystkie bębenki wypękają.
Lat.
Tak się kicha na kielicha.
Te.
Dobra. Smoczek już tam pomału pada tu.
Ja też pomału padam.
Się pośpiesz.
D.
I smoczek nie żyje.
Ukończ wydarzenie. Zdobądź trzy osiągnięcia strefy przygód, za potyczki. Harcowanie na jeden. To jest to harcowanie.
To są tańce, to jest baciarka.
Sanie po...
Baciarka.
<laughs> Harcowanie, no rzeczywiście. No tak, smok zabity, ale dalej obstawa jest.
No i dos- dosyć mocna.
No a co byś chciał?
Co miała zniknąć?
No.
<laughs> Nie ma czegoś takiego.
Albo przynajmniej uciec.
Ten smok by zniknął, bo nie widzę, czy mogę lód podnieść jakiś znowu. Jakie to masz krzywa żuchwa.
Uwaga. Medalion bitwy! Pakiet barwników płaszcza dżungli. O Boże.
Dziki urok, ranga czwarta.
Wciśnij.
I co, koniec? To jest wszystko? To był ten event?
To jest... Tak, to był event.
To nie wiem, może się przejdźmy do, do, do maski chociaż, żeby jakoś ten odcinek trwał troszkę.
<laughs> Dobra, no to idziemy.
<laughs> Potańczmy do maski choć...
Ja to, ja, ja proponuję, że, żebyś puścił jakąś darmową muzykę i zostawił odcinek jeszcze na dziesięć minut.
O właśnie, to też będzie dobre.
I, na, i na, nazwij to jako w oczekiwaniu na team, nie? I, i, i możesz nawet włączyć, żeby ci znalazło drużynę do jakichś lochów. Co?
Ty, dalej chcę.
Idziemy?
No dobra.
Jeszcze raz, a co by nie.
Ja chcę jeszcze raz!
No może coś wypadnie. I...
Będziesz miał więcej barwników, stary.
<laughs> No.
Będziesz mógł sobie wszystko zabarwić.
O, fajnie, Mulloka nie ma.
No super. Jaram się.
So sad. Dlaczego?
Dwuraka za to mamy.
Dlaczego mnie nie wzięło?
Nie wiem, kurde. Coś nie bierze cię.
Cholera.
Idź do maski, poczekaj tam.
No właśnie idę.
Będzie brał cię w teamie, w teamie, hehe.
Postawię komuś drinka. Może się ktoś skusi.
No właśnie. Mary.
No spoko, jest szybciej.
<laughs> O, ale, ale, no, wiesz co, no.
Chodź, Dziena.
Co?
Nic, nic.
<laughs> Nic, nic.
No tak, nic, nic, łatwo powiedzieć.
<laughs> No łatwo.
No bardzo łatwo.
Jeszcze raz to powiem, nic, nic.
No właśnie to powiedziałam.
<clears throat>
A nie marudź.
Mam prawo.
Odpoczniesz sobie.
Tak.
A nie będziesz ten lewy klik dusić i dusić.
No. Rączka odpocznie.
Powiemy ci, co zdobyliśmy ze skrzynek, jakie zajebiste barwniki i tak dalej.
No. Ile medalionów.
No. A nie, to barwniki są najlepsze, mówię ci.
Wow. O, jakiś dziki uruk ranga jeden.
Spokojnie, Mullok. Jesteś wulkanem spokoju. Nic cię nie rusza.
No mnie na pewno nie. <laughs>
Ciebie nie, bo kurde, włączysz niewidzialność. Najlepiej.
Nic, i patrz, jak dostajecie po łbach. To jest i tak oszukana niewidzialność, bo wy mnie widzicie.
No właśnie.
Powinieneś to normalnie włączyć do pierwszego ataku, nie wyłączać, to nie włączasz raz i potem se awczysz przez, cały, przez całego bossa. I, i biegniesz na Żyda do skrzynki. To jest po prostu idealne do grania łotrzykiem, to tak klimat mi wprowadzało, nie?
Znowu ty! No proszę.
Kogo się spodziewałeś?
Zenka.
Nie, to jest brat, bliźniak.
To jest Garrundar Nikczemny. Oni bardzo długo myśleli nad jego nazwą.
Tak.
Garundar nikczemny.
A wy ją przeinaczyliście.
Bardzo, bardzo długo.
Garrundar Nikczemny. I to nie jest taki normalny Garrundar, tylko Garrundar.
Albo...
No.
Albo po prostu takie tłumaczenie polskie. A się nazywa po prostu smok.
<laughs> Albo Zenek.
Tak, myślę, że to odpowiednia nazwa dla smoka Zenek.
No pewnie.
Taki potulny Zenuś.
Smok Zenek. Nie no, wredny dziad.
Zenon skurwysyn.
Oj.
Zenon, Zenon mocarny.
<laughs> No.
Miotacz?
Zenek, ty kurwa nie szalej!
Ty, miotacz tu jest jakiś, kurde.
No jak mnie miotło, to żem się myślał, że obstam.
<laughs> Uważaj. <laughs> Bo masz tylko jedną zbroję. <clears throat> Jak tam, Mullok? Stawiałem ci drinki?
Yy, właśnie tańczę na barze.
Aha, czyli już się imprezka rozkręca. Jest wesoło.
Jest wesoło.
Będzie taki luźny odcineczek pogadanki.
Tak.
Ze...
Celebrujmy.
To, to powiedz mi...
dwadzieścia odcinków.
Powiedz mi kiedy... Kiedy ten, z tego getta chcesz wypuścić tą swoją muchę? Kiedy jej się karcer kończy?
<laughs>
Stary, nie wiem, bo on coś się nie, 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 nie lata już. Wiesz?
A to, to, ale to do karcera to się zwiększa więźniów, ty ją powinieneś potem wypuścić i ten, i, i wiesz, na krzesło, no, albo do zapalniczki, albo do lupy, coś takiego, nie? A, a nie, że tak hop siup, to wiesz, jeszcze żeby jej było trudniej, to podstaw jej steka przez szybę, o. Ja ci mówię.
<laughs> Lepiej, wiesz,
Ona by, ona by chciała jaja złożyć, a tu nie, ni chuja.
wiesz, dla muchy to co innego bym musiał podstawić pod okno, ale nie chcę tego robić.
Byłem w kiblu zamknąć.
<laughs> Nie przeżyłaby. Uwierz mi.
No cóż.
O kurwa.
<laughs> Miałaby kryptę postrachu darmową.
Cóż.
O Boże, nie, skończmy ten temat.
Leżę Karundax.
Ej, słuchajcie, gościu, klaska mi.
No, podziwia twój taniec.
No.
Pewnie nieźle się tam gibasz.
No pewnie.
Dobra. I co tym razem padło? Dobra, jeszcze ty, kurde mać, jeszcze żyjesz, Boże.
Teraz padł. I smok.
Je, jeszcze żyjesz, jeszcze, dobra. Skrzynia, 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 skrzynia. To samo. Hmm.
To samo.
To samo, tyle że dziki urok ranga trzecia.
Tak? Ja mam piąte. Haha.
Ja mam do, dokładnie to samo.
Ja też.
Medaliony, urok <laughs> i płaszcz. Ale do tej rangi.
Płaszcz?
Nie wiem, trzeba coś tam. Barwniki jakieś.
Dobra, wyłaź z ich tym teamu. Co to jest, jakaś Natasza Urbańska?
<laughs>
Dobra, zaraz tu was pododaję.
Zaproś do drużyny. Tancerka Mullok też.
<laughs>
Pac po nerce. Pac po nerce dalej jest chyba w teamie. <clears throat>
Zapraszam, mój darmowy występ.
No już, już, już idę, już idę.
Chodź, cho, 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 chodźcie do maski. Właśnie, nie, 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 pokazywa, nie pokazywaliśmy wam maski.
Tak, już idę.
Księżycowa maska. O, tak, o, fajna droga, nie? Po pijaku to naprawdę... <laughs> Ten...
Po pijaku nie dojdziesz. Ani nie zejdziesz.
Tak, dokładnie.
Tylko spadniesz.
<laughs> W otchłań mroku.
No nie, gdzie? Do wody spadniesz.
Ale wy mnie nie zobaczycie, bo jesteście na innej instancji.
To jak wejdziemy, to będziemy na tej samej.
No, nie, nie jesteśmy na innej instancji, tylko po prostu nie jesteśmy w księżycowej masce.
Tak. Teraz wchodzimy.
A, sorry.
Ha, widzisz?
No.
Tu cię mamy.
A widzisz, zagięliśmy cię. <laughs>
No nie mówcie, że mi się paczuje, no ja pierdzielę, no. Nawet karczma i mi się paczuje?
No jak?
Dobra, jest.
O, to ja też będę klaskał.
Dobra, kogo my tu mamy?
Każdy promil ci się update'uje, stary.
O. Jest i Pat po nerce.
Iii.
<clears throat>
Kantra klaszcze dla Mullok.
A jakże.
O, Mullok tańczy.
Mullok.
Mullok.
A ten to co tu tutaj robi?
GlaD!
Ty popatrz, kurde, ten...
Z...
Co to jest? O, przerwałaś mu taniec. Bardzo dobrze, bo to było złe. <clears throat>
Co było złe? Gdzie?
Dlaczego tak dużo osób jest przy barze? Głupie pytanie.
Eee, chcą chlać. Coś idę chlać.
Powiedz mi, jakie pogłoski krążą w tej okolicy. <laughs> Dobrze.
O, nie, nie.
O, jesteś. Cho, cho, chodź, bo na cho, piwa się napijemy. A, będę się prosił barmanki. Co my tu mamy?
No właśnie.
<clears throat> eee, no właśnie, tak kurde, coś tak nieprzyjaźnie to wygląda.
To wygląda jak trucizna.
Eee, nie, nie, nie ma nic konkretnego.
Nie ma.
Dobra, w takim razie idę posiedzieć, idę posiedzieć na górze, pozwiedzać widoki.
Chujowy bar.
Uuu.
O! Tak, tak, tak! Ja chcę na to wskoczyć też.
Ty, czekaj, bo coś się teraz nie da.
Naprawili to? Kiedyś się dało tu wskoczyć.
Nie, o nie, jest, dobra, wlazłem.
A, ja też chcę! Tak, udało się.
<laughs>
<laughs>
Like a boss.
Jesteśmy nad barem.
I Piotrek,
Pozdrawiamy wszystkich.
Eee.
Piotrek będzie teraz próbował.
Nie, nie będę.
Tędy, tędy.
Spadaj! Sam se kurwa siedź na namiocie, ja mam fotel.
<laughs>
<laughs>
Na namiocie.
Ja mam fotel.
Ja mam fotel.
Ale jak to fajnie, wiesz, wiesz jakie to było zajebiste ujęcie, bo tak ja patrzę ten, spadaj! Sam sobie siedź na namiocie, ja mam fotel i sobie poszedł do fotelu.
No.
Jak mam fotel, to gdzie miałem iść, kurwa, na stół?
Na schody.
No nie, właśnie poszedłeś na sofę. Bo fot fotele zajęte.
Czyli fotel. Nie, to jest mój fotel. Spadaj, śmieciu. Nikt się nie...
Ej, to jest mój fotel.
Mullok dalej tańczy.
Tak, tak. Pucuł mi kurwa oparcie podeszwami.
Wiesz, ile mam już napiwków?
Nie mam pojęcia.
Coś ci te pien...
Studia opłacę za to.
Nie, bro, kolejkę opłać.
pieniążki ci nie wystarczy.
Wystarczy.
<laughs>
Czekaj, ja, ja sobie tutaj tak stanę, o.
<laughs>
Czekajcie. Dęsimy, to dęsimy, czekaj, o. Yeah.
<laughs> Załóż złote pantalony.
Eee.
O! Czekaj. Czekaj, czekaj. Muszę tak się ustawić. Pantaloniki złote.
Oh yeah.
<laughs>
O.
Nie.
<laughs> Tak! Tak!
Dość. Jeszcze tam przed tobą tak dziwnym, dziwnie się porusza, wiesz?
<laughs>
<laughs>
Oh, come on.
Hmm, tak.
No to co? <laughs> To było na tyle w tym odcinku, nie?
<laughs>
Taki luzacki. Także
Tym optymistycznym akcentem.
tak. Kończymy dwudziesty odcinek Neverka. Padła dwudziestka, może padnie trzydziestka. Dobra, oczywiście wiecie, kto ze mną był, nie muszę przedstawiać, wszyscy byli, tak? <laughs> Także na razie i trzymajcie się, w... do zobaczenia w kolejnych odcinkach Neverwinter Online. Cześć!